Maria Andrejczyk odwiedziła naszą redakcję, polska lekkoatletka, specjalizacja rzut oszczepu, olimpijka, reprezentantka Hańczy Suwałki. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, dzień dobry.
To tak przy okazji Podlaskiej Gali Olimpijskiej ta rozmowa miała się zacząć. Czwarte miejsce w klasyfikacji o tytuł sportowca roku 2024. Czwarte to najgorsze za podium.
<laughs> Tak, ale to jest tylko gala. To oczywiście za osiągnięcia i cieszy mnie to, że mamy tylu fantastycznych sportowców w naszym regionie, ale również jest to motywacja dla mnie, żeby już za osiągnięcia wyniki z tego sezonu znaleźć się nieco wyżej.
Plany? Już jakieś ćwiczenia, przygotowania do czegoś konkretnego?
Ja jak najbardziej, jako zawodowy sportowiec ja nie mam czegoś takiego jak okres bez treningu, ja cały czas w treningu jestem. Obecnie przygotowujemy się do sezonu letniego. Sezon letni zacznę mniej więcej w połowie maja. Lecę do Tokio na taki World Challenge, na mój ulubiony stadion, na którym zdobyłam srebro olimpijskie. Więc no liczę na to, że spokojnie sobie dowieziemy to wszystko do wrześniowych Mistrzostw Świata, które odbędą się również na tym samym stadionie w Japonii.
Najważniejsza podobno u sportowca jest głowa.
Zgodzę się z tym kompletnie, bo wszyscy wykonujemy bardzo ciężki, obciążający trening fizyczny, no ale to w głowie się wszystko rozgrywa i głowę trenować również trzeba, tak żeby się przygotować i stać się odpornym na wszelkie możliwe atrakcje, które nas w życiu spotykają.
Skoro są sukcesy i wspominasz o atrakcjach, to właśnie jak tę głowę trenować, tak? Dla przeciętnego Kowalskiego jakaś rada od sportowca, który potrafi się przełamać.
Troszeczkę refleksji w głąb siebie i dygresji, no bo wszyscy codziennie podejmujemy jakieś decyzje, też zbieramy doświadczenie, mamy jakieś środowisko i fajnie jest czasem tak usiąść sobie spokojnie na fotelu wieczorkiem, pójść na spacer z samym sobą i pomyśleć sobie, jak ja się, wiesz, takie można powiedzieć pierdółki od coacha mentalnego, ale to jest ważne, żeby mieć kontakt ze sobą, bo im bardziej będziemy siebie rozumieć, im bardziej będziemy, znaczy ja nie mówię tutaj o jakiejś schizofrenii i gadaniu do siebie, ale to jest potrzebne, żeby jednak ze sobą rozmawiać, żeby mieć ten kontakt i rozumieć samego siebie, bo wtedy będziemy spokojniejsi, będzie więcej zrozumienia dla naszych zachowań, naszych emocji, nasze środowisko będzie wtedy lepsze, a ludzie wokół nas będą spokojniejsi. No a jeżeli jest nam ciężko, jeżeli coś już nas za bardzo bodźcuje, to trzeba się umówić na wizytę do terapeuty, po prostu z kimś pogadać, wyrzucić z siebie to wszystko. Też dobre jest po prostu pogadać z kimś, kogo kompletnie nie znamy, bo wtedy jest brak tej bariery przed byciem ocenianym. Wystarczy się przełamać, a to naprawdę może bardzo dużo zmienić. Jedna, dwie wizyty i tyle.
To tyle, jeżeli chodzi o trening mentalny. Warto skorzystać. Jak wygląda twój dzień treningowy?
Bardzo intensywnie, zazwyczaj są to 2-3 treningi dziennie, no bo teraz jesteśmy w takim okresie mocnego treningu, bazy budulcowej pod sezon letni. I no w tym momencie mocno się skupiamy nad budowaniem i siły, i szybkości, takiej wytrzymałości rzutowej, więc dużo tego jest, organizm jest mocno bodźcowany i też właśnie ta praca mentalna jest bardzo istotna, bo przy takich silnych bodźcach mocno dostaje układ nerwowy, co za tym idzie też układ hormonalny, o czym już wcześniej sobie gadaliśmy tutaj prywatnie przed audycją. I trzeba dobrze, dobrze się wsłuchiwać w swój własny organizm, bo do przeciążenia jeden krok, a później, żeby z tego wyjść, to czasem bardzo dużo czasu potrzebujemy.
A rola trenera?
Rola trenera, żeby przede wszystkim kontrolował mnie, bym się sama nie przetrenowała, no ale też kierował dobrze tym treningiem, bo to trenera głowa w tym, by periodyzować to odpowiednio, by te wszystkie makrocykle miały sens, by ćwiczenia były dobrane pode mnie, pod mój organizm, możliwości mojego organizmu i by forma przyszła wtedy, kiedy przyjść ma.
To taki sukces, na który liczysz w tym roku największy, to ten
A wiesz co? Nie będę tutaj wbijać w bawełnę, celuję w złoto Mistrzostw Świata.
skromnie. Tego się trzymajmy, trzymamy kciuki. Maria Andrejczyk, nasza fantastyczna lekkoatletka, była Państwa i naszym gościem. To wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. Spóźnione życzenia, ale szczere.
I dziękuję bardzo, bardzo doceniam i wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Mężczyzn, nasi panowie. Bez was świat byłby taki nudny. Bardzo się cieszę, że jesteście.
Dziękuję za rozmowę.
<laughs> Dziękuję również.